Kochani, stała się rzecz straszna. Potłukłam sobie dzbanek tam na herbatę. Zobaczcie. Widzicie? Stłukłam sobie tu ten dzióbek do nalewania. Dotknęłam, chciałam go włożyć do zmywarki i dotknęłam za mocno kubka i mi się stłukł. Muszę sobie kupić nowy. Ale wiecie, jak mi go szkoda. Taki dobry, powiem wam, że tak mi się sprawdza ten dzbanek do herbaty, że szkoda mi. Co mi nie jest takich rzeczy szkoda, ponieważ uważam, że rzeczy są dla ludzi, a nie ludzie dla rzeczy. To tego mi szkoda. No dobra, ale kupię sobie nowy. Mam nadzieję, że jeszcze w Homli jest, bo kupowałam go w Homli. Więc mam nadzieję, że ten. Właśnie piję kawkę, bo sobie zrobiłam. No i słuchajcie, szykuję się. Wstawię jeszcze tylko tą zmywarkę, którą chciałam nieszczęsną wstawić. O, żeby się tu wszystko myło. No błyszczacz trzeba dodać, ale to później dodam. No. A to mi się nie chce zamknąć. Coś mi tu uwiera. Pewnie to. Dobra, muszę was wyłączyć. Tak, ucho uwierało. Oj, nie włącza się. Jeszcze raz.
O, jest, włącza się. Ucho uwierało, także zobaczcie, pokażę wam pod światło, jak to wygląda. Zobaczcie, właśnie wywaliłam makaron to z wczoraj, z kolacji, ale właśnie wywaliłam torebki i cytryny i chciałam wstawić do zmywarki. Zobaczcie, co się stało. Także muszę ogarnąć zlew. I słuchajcie, zbieramy się. Łukanio jest na rehabilitacji. Ja wstałam, myłam sobie główkę. Zaraz muszę pościelać. O Jezu, jeszcze szklanki. Czekajcie, jeszcze tu są szklanki. Jeszcze to wstawię. Czekajcie. Haha. Takie małe pomieszczenie, powiem wam. I takie babole robię. Ale to dlatego, że jestem, słuchajcie, zaoferowana. Bo... I patrzcie, jeszcze raz to trzeba włączyć, wiecie? Jak się otworzy, to jeszcze raz trzeba to włączyć. O. Dobra, teraz mogę spokojnie do was pogadać. Słuchajcie, jestem zaoferowana i podniecona. I Szymek też, oczywiście. Bo jedziemy po naszego Mietka. Przyszły nam rejestracje. Słuchajcie, tylko się zrobił problem, ponieważ państwo, którzy wydawali nam rejestrację, źle doczytali, czy nie wiem, czy niewyraźnie było napisane. No i mamy rejestrację. Słuchajcie, uwaga. Bambi, a nie Bandi. Czeski błąd, pomyłka N z M. Wczoraj byliśmy tacy źli. Myśleliśmy, że już wszystko będzie dobrze, że już po prostu, wiecie, odbierzemy tylko tego Mietka naszego, zawieziemy. I wczoraj cały wieczór mieliśmy i popołudnie zwalone z racji tych rejestracji. Powiem wam, że naprawdę taki głupi błąd, ale tak. Nie chce nam się czekać już i poprawiać tego, bo już chcemy naprawdę zabrać ten samochód, bo on już tam stoi w salonie ponad miesiąc, więc chcemy go zabrać i chcemy zacząć coś w nim działać, więc po prostu masakra. To, co się wydarzyło, to jest masakra. Brak słów. Ogarniam się, czekam na Łukaszka, aż wraca z rehabilitacji i wsiadamy w auto i jedziemy. Także odzywam się później.
No już w samochodzie z Łukaniem jesteśmy.
Siemano, cześć, dzień dobry.
A co ty taki wesoły?
A jak to co? Ja jestem wesoły Romek.
Masz na przedmieściu domek?
Tak.
Niedługo będziesz miał, z powrotem.
No.
Lecimy, słuchajcie, po naszego Mieciunia. Mieciunia, Mieciuciunia, niuniunia, niunia. Ale powiem wam, że jesteśmy, no, powiedziałam widzom o tej tablicy, że zamiast Bandi przyszło Bambi. A powiedz mi, czyja to jest wina?
<laughs> No czyja?
No to ty żeś źle napisał, czy pani źle przeczytała, albo pan?
Słuchaj, nie wiem, co ty...
No ale żeś się odstroił po tego Mietka, ci powiem, człowieku.
Aha, co ty myślałaś? Ja jestem...
No widzę, odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu.
Jadę w Golfie i w Volvie.
W dwóch samochodach? I ja w Golfie jestem.
Tak.
Ale słuchajcie, jest zimno. Mamy okulary słoneczne, bo straszne słońce jest, a wiecie, że zimą słońce jest gorsze niż latem, bo odbija się od śniegu i jest ostrzejsze, ale wiecie co, lecimy, Łukaniu właśnie wrócił z rehabilitacji i lecimy po tego naszego Mietka.
O, ja dlatego taki wesoły jestem, bo po rehabilitacji mnie naprawiły mnie.
A, czyli już endorfin. Ta, naprawiły cię na chwilę, jak nie będziesz ćwiczył, to nie będziesz ten. Ale ja muszę zacząć też coś robić, cokolwiek. Cokolwiek. Coś, cokolwiek. No i słuchajcie, w związku z tą naszą rejestracją, to wam pokażemy ten błąd. Oczywiście żartujemy. <laughs> Nabraliśmy was, mamy Bandi, lecimy W5, Ty, a na Volvie mamy W0, tak?
No.
A Błażejek u siebie ma jakie?
W4.
W4, czyli ktoś nam zajumał W2 i W3.
No.
Że się nie bał.
Niech się przyzna.
Niech się przyzna, kto nam zajumał. Mamy, lecimy, słuchajcie, jesteśmy tacy zjarani, ale was oszukałam, ale ze mnie oszustka. <laughs> Dobra, jesteśmy zjarani od wczoraj, słuchajcie, nie mogliśmy usnąć. Poszliśmy, słuchajcie, chyba około pierwszej, nie? A ty już po drugiej?
Ja po drugiej.
Ja się zmusiłam koło Tak?
I tak na siłę.
Musiałem dzisiaj rano wstać na rehabilitację i z rehabilitacji lecimy aż do Krakowa, tak?
No.
Po tego Mietka. Także przed nami kawałek drogi, zaraz Łukaszek nastawia nawigację, żeby zobaczyć, ile mamy. I co? I widzimy się, słuchajcie, na miejscu. Jesteśmy zjarani. Co prawda nowy samochód nie odbieramy pierwszy raz z salonu, bo już po drodze nam się zdarzało kilka nawet razy. Ale pierwszy raz odbieramy Mietka, nie?
No.
No, pierwszy raz Mietka.
No tak.
A kiedyś mówiliśmy, że będziemy jeździć Mercedesem, nie? Ale jesteśmy normalnie. Ja mam nadzieję, że tylko podjedziemy i tam nie będzie nic, co nas zaskoczy negatywnie, nie?
Zawiła 3. No, nie może być.
Nie, no ja też po prostu...
Kraków, ulica Zawiła 3.
Tak, salon. Masz? Salon Mercedesa?
No, to jest salon Mercedesa.
Dobra, słuchajcie, lecimy do Krakowa po samochód, także wszystko wam zrelacjonujemy. Zostańcie z nami. O! Zobaczcie, co się dzieje. Dowiedziała się policja, że jedziemy po Mercedesa, to konwój wysłała. Nie, jak to się nazywa?
No konwój.
Konwój. Jedziemy w konwoju. Będą nas ochraniać, nie?
No.
No, no. Nie ma to tamto. Jest, słuchajcie, -6.
Niepotwierdzone kontrola prędkości 500 metrów.
Także trochę zelżał ten mróz, ale nie wiadomo, ile będzie w Krakowie. Więc pewnie będzie zimniej, nie? Jak to w Krakowie. No, także policyjna... O nie, eskorta to się nazywa.
A, eskorta.
Eskorta. Policyjna eskorta nas prowadzi po naszego Mercedesa. No.
Grubo będzie. Gruba sprawa. A wiesz, co mi się śniło dzisiaj?
Nie, że ci oko zgniło.
Tobie zgniło oko, bawole w dodatku.
Mi to się nic nie śniło, bo z podniecenia nie spałem.
<laughs> A mi się śniło, słuchaj, że dojeżdżamy do salonu, wchodzimy do środka, a tam zamiast dwóch obrotowych foteli, fotel i ławka. O matko! Najgorszy koszmar, najgorszy koszmar. Czujesz? Ja wiesz, że cały czas mam to w głowie, że dojedziemy i tak będzie?
Tak.
No tak, ja mam cały czas ten strach. Masakra w ogóle to jest. Ale powiem wam, że jesteśmy tak nakręceni, tacy, bo tak długo wyczekiwany jest ten samochód, taki dopieszczony i w ogóle. No i jeszcze przed nami oczywiście zabudowa tego vana, ale takie...
No i dopieszczenie z zewnątrz.
Tak, a i jeszcze z zewnątrz, słuchajcie, bo on będzie też, jak to się mówi? Będziemy go dopieszczany, ale będziemy go liftingować, czy co?
Dopieszczany! Takie no, takie.
A ty mi zawsze przytakujesz, a potem mówi, wiadomo, że ja mówię głupoty, no. To tak jak z tym konwojem. Że przytakną, a to nie konwój przecież. Nie nasz przynajmniej.
Tylko co?
Tylko ochrona albo ten. Mówiłam co. Boże, zapomniałam. Z tego zjarania zapomniałam, słuchajcie. No także my za chwilę mamy, mama jeszcze godzinę, słuchajcie, do salonu i cały czas mam w głowie, że wejdę do środka i zobaczę zamiast dwóch obrotowych foteli, fotel i ławkę. No szok. Mam nadzieję, że mój sen się nie sprawdzi. Będzie awantura! <laughs> Ja cię. Naprawdę powiem wam, że aż te. Patrz, wszyscy jadą, każdy jedzie tym.
Lewym pasem.
W lewym pasem. I co? I po co? No takie życie, niestety. Mamy Kraków, słuchajcie, i Piotrusia na linii. Piotruś RR, przywitaj się z widzami.
Dzień dobry widzowie! Dzień dobry!
<laughs> Dawno RR nie było u nas.
Bo na Gubałówkę mnie nie chcecie zabrać.
No, Gubałówka to w ogóle nas nie chce <laughs> po ostatnich wojażach.
Mówią, że rysujemy asfalt.
Mówią, że rysujemy asfalt, za długie mamy te zestawy. <laughs>
Oj tam, oj tam. Ja już mam patent na to, już wiem, jak to zrobić, więc.
Tak?
No.
To nie zdradzaj, żeby nas nie naśladowali.
No.
No.
Dowiedzą się na następnym filmie.
Tak, tak. No tak, bo to trzeba takie, wiesz, przejścia mieć, takie, wiesz.
A gubałóweczka, luks
No.
No.
gubałóweczka, nie?
Tak, zapraszamy was do filmu z Gubałówce, jak sobie radziliśmy.
Gubałóweczka lux.
Śnieg był po pas, nie?
No śniegu było pięknie, podjazd był jeszcze piękniejszy, wszystko było piękne.
A zjazd już w ogóle. <laughs>
I te lisy rano.
No i te lisy rano, no, co nam te śmiecie rozwaliły.
Wspaniale.
No.
Życie jest piękne od piątku do niedzieli.
<laughs> Dobra, słuchajcie, bo dojeżdżamy. Ja cię dojeżdżamy. Ha! Mamy ha, 300 metrów i minutę. Dy, dy, dyn, dyn, dong, dong, dong. No. Tu skręcamy tu w prawo. Tu jest gwiazda, bo bez gwiazdy nie ma jazdy.
Jest. Ej, źle pojechałem.
Skręć w prawo.
Z tego wszystkiego Łukanio pod prąd chciał wjechać.
Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
O, i jeszcze potrąbili. Ludzie to mają te trąbki tylko chyba do trąbienia. Zobaczcie, jesteśmy na miejscu, słuchajcie. Nasze brudne Volvo w to czyste miejsce przyjechało.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Ja nie wiem, czy to nie nasz Sprinter stoi. Zobacz.
Możliwe.
Zobacz tutaj.
A tutaj, pod dachem.
No. No a co?
No to nasz pewnie, no.
Taki samochód tylko pod dachem. Tak, nasz, bo jest bez ściany grodziowej i dwa fotele. Nie ma ławki. Nie ziściły się moje koszmary senne. <laughs> Ale jesteśmy zjarani. Ty, ale tu złomu? O!
Ej, tu stanę może.
Tu stań, żeby właśnie, żeby ten.
Stanąć ci tyłem może, co?
No, stań tyłem. Stań tyłem. Albo ten. Nie, ten jest brzydki kolor.
Nie, tam.
Tamten, ładniejszy. <laughs> Haha. Wiadomka. Nasz to musi być ładny. Dobra, słuchajcie, idziemy zobaczyć, co tam dla nas naszykowali. Jest nasz domek. Zobaczcie. A, jaka fajna. Jacie. No. Ja wiem, że wy tu widzicie samochód, a my to już widzimy dom. <laughs> Na kółkach. Tak, ja już widzę wszystko. Otwarty?
Otwarty, otwarty.
No.
Wiecie, co mi się śniło? Że przyjeżdżamy do was?
Już jest zabudowane.
Nie.
Nie.
Jest jeden fotel obrotowy, a druga ławka. Słuchajcie, całą noc miałam koszmar.
Że tak będzie, tak?
Tak.
Czekaj.
No weź, otwórz.
Domykanie jest, tak jest.
No.
Sprawdzaliśmy, jest to, co ma być, więc powinno być żadnych.
No. Dobra, spoko. Bajeczka. No dobra, wersalkę wstawiać.
Dobra, nie ma jeszcze stopnia, słuchajcie, ale niedługo będzie.
Wersalkę wstawiać.
No. Ja!
Najpierw ocieplić.
No.
Najpierw ocieplić, to jest najważniejsze jednak.
Ale cudo.
Na kiedy termin?
O.
No już jedziemy teraz.
Od razu.
Od razu, dlatego nie mamy czasu. <laughs> U nas wszystko musi być na gorąco.
Mówili, ile będzie trwało?
O Jezu, jest ślisko.
Uwaga, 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 bo ślisko, tak.
Ślisko jest. Słuchajcie, tu jest moje... O Jezu, i nisko. Tu jest moje miejsce. Tu jest moje miejsce.
A, myślałem, że za kierownicą.
Nie, na kierownicą. Mąż.
Mąż, tak.
Zadowolony?
No dobra, co tutaj to tak pokrótce? To nic, no to jak po prostu jeździmy.
Jeździliście kiedyś Mercedesem? Tak, no. To co najważniejsze.
Jać.
Zmiana biegów po prawej stronie.
Pięknie jest.
No. A zapraszam zresztą za kierownicę. Objaśnię, tak będzie po prostu lepiej.
Jest bardzo ślisko, słuchajcie, bo jest śnieg na dworzu.
Tak.
Trzeba uważać, żeby się na tej blaszce nie wywalić.
Ja sobie pozwolę
Od pasażera.
Dobra. No i jak? Rewelka, nie? Oczywiście tu podmianka pójdzie. Co to jest? Zderzak? Zderzak, tak?
Zderzak, tak?
Zderzak. Będziemy wymieniać.
Lakierowany w kolorze, tak?
Tak, tak. I chyba jakiś opusz...
I tu bym jeszcze proponował chociaż tę obwódkę zrobić, to będzie i tak ładniej.
Aha, no. No.
No i chromy sobie jeszcze dać.
Tak, tak. O, i proszę, już Łukanio założył, ale dlaczego nie nagrałam, jak zakładałeś?
Wtedy to już w ogóle będzie.
Oficjalnego zakładania nie było, no. Piękne. Cudne, po prostu. Nasz domek. Domeczek nasz. Rewelacja. O, hak jest. Jest Bandi z tyłu też. Proszę. Jezu, jaki on jest wielki. Słuchajcie, naprawdę. Wiecie, że ja sobie go trochę inaczej... Czujniki parkowania chyba to są. Inaczej sobie w ogóle... Zobaczcie. Tu właśnie kupiliśmy. Czujniki parkowania chyba tu są, ale nie jestem pewna, musi mi Łukanio powiedzieć, bo on tu wszystko zamawiał, dokładnie doprecyzowane wszystko jest. Także alo też pójdą. No, trochę go będziemy przerabiać na zewnątrz. Na razie odbieramy go i zawozimy do zabudowy mieszkalnej.
No to zobaczymy.
Pięknie.
Bo ja też nie pamiętam. Sprawdzałem specyfikację, czy wszystko jest.
Jestem za tobą.
Wszystko było to, co na specyfikacji, tak.
A, od tyłu. Zobaczcie, co tu się dzieje.
No, No to tutaj, tylko że tutaj jest USB-C.
Co tu się dzieje. Tego nie umiem otwierać?
USB-C.
Nie, to się chyba tak jakoś otwiera.
Podpinamy sobie po to dokładnie tutaj, gdzie jest ten komputerek.
O, jest, no. Umiem. Zobaczcie, jaki wielki. Olbrzym. To jest po prostu olbrzym.
Telefon, on się będzie wiadomo ładował.
Naprawdę.
Tylko co trzeba jeszcze zwrócić uwagę, jak będziecie w słońcu jechać, no wiadomo, że on się telefon nagrzewa.
Cudowny. Tak.
Więc zawsze proponowałbym, żeby telefon sobie...
I tak. Ha. Mega. Piękny kolor, prawda? A Łukaszek chciał przez pomyłkę zamówić biały, ale by był falstart. Łukaniu, jakbyś zamówił biały, to falstart straszny. Z swojej strony, chciałam ci powiedzieć.
No.
To wtedy oklejanie.
No, ale to chyba cały byśmy musieli okleić, bo biały to nie, w białym to się wozi jabłka z Grójca.
Proszę o telefon za 20 minut, dobrze?
Otwieranie, zamykanie, czy zamykanie tylko.
Zobaczcie. Łukaszek technicznie tu wszystko ogarnia, a ja wam powiem jedną rzecz.
Stoicie.
Tu będziemy mieć kuchnię. Okno tu trzeba wstawić. Tu będzie łazienka z tej strony, żeby tu był kot, żebyśmy nie mieli kota od strony wejścia. Tutaj Łukanio musi zmieścić bagażniki na rowery. Chcemy mieć, na dzień dzisiejszy planujemy mieć schowane, żeby nic nie było na zewnątrz. Po tej stronie będziemy mieć okno i tu będzie nasza sypialnia, a tu będzie okno też, bo tu będzie lodówka.
Pokazuje, kiedy serwis jest, wszystko.
I wszystko wam pokażemy.
Jak to wszystko będzie zrobione. Na razie to się radujemy tym, że wreszcie odebraliśmy, bo naprawdę jest mega.
No.
Mam prośbę, czy możecie się odkręcić do mnie na tych fotelach?
Oczywiście.
Bardzo proszę. Bo to mi się śniło, to był mój koszmar.
Niech pan weźmie. Niech pan weźmie.
Dobra, Łukaniu już przy stole siedzi.
To jest to, że żeby się obracać, trzeba...
O, i pan z Mercedesa też przy stole siedzi. I tak będziemy właśnie siedzieć i jeść.
Dokładnie tak. Że trzeba po prostu manewrować, jeśli chodzi o odległość.
Wiem.
Bo niekiedy oparcie zahacza sobie o słupek.
Ja tu będę gotować. O, tu będę gotować.
No.
Tu jestem już w toalecie. Mega, mega.
Zawsze jak są wydawane kampery, ale to tylko z mojej strony, to ja sobie jedyne co od Państwa będę życzył, to za każdym razem coś z danego kraju.
No.
Może to być magnes, może to być pocztówka.
O! Córce przywozimy kule śnieżne. Dla pana możemy przywozić magnesy. Pewnie, że tak.
Magnesy albo pocztówki.
Może być, oczywiście. Nie ma to dla nas żadnego problemu.
Bo jak się dowiem, a nie będzie tej rzeczy.
Nie, można nas sprawdzać na YouTubie, gdzie jesteśmy.
No właśnie, no to będę miał.
My nie możemy oszukiwać za bardzo.
No to będę miał, dokładnie.
No, tak. Zobaczcie, jak się świecą światełka. Wychodzimy, bo idziemy papierologię zrobić. I zobacz, jak się świecą światełka, zobaczcie. Cudne. Lecimy robić papierologię. Nie, słuchajcie, oni nawet własną pianę mają <laughs> do kawy. Mega, mega. Papiery i wyjeżdżamy. Dobra, kochani, dostaliśmy prezent.
Znaczy jeszcze nie dostaliśmy. Może to i dla nas jest, nie wiem.
No to wie. Dla nas? <laughs> Dla nas, zobaczcie.
Dziękuję bardzo.
Jak miło.
Do picia, żeby się lepiej jechało.
O, od razu za pogoda. <laughs> I kocyk, nie, ręczniki.
A ręczniczek dla ciebie, kotek. No to plakat dla...
Kotek, ale to jaki coś sugerujesz? <laughs> Trzymaj.
Dobra.
Robimy foto i spadamy.
Krzyki dla kogo?
Dla mnie.
<laughs>
Gratuluję, bardzo proszę. Oficjalne przekazanie.
Dziękuję bardzo. Mam. Nie, Łukanio jeździ. Żartowałam.
Smenka, ty to zajmujesz się tyłem, ja tyłem.
No tak, ja tylko zabudową.
A jakieś takie podsumowanie na koniec?
Dobra, robimy foto.
Podoba się, nie podoba?
Nie, no to słuchajcie, no piękny jest, no nasz wymarzony tak naprawdę, tak?
No, dzień jeździliśmy, taki samochód wjeżdżał na kemping, to zobacz nasze marzenie
My... Tak,
Chcę mieć.
dzisiaj, nie?
tak. Nie, ostatnio jak byliśmy na zlocie, to tam gadam z kolegą, ja się nie znam w ogóle na samochodach, ale jak widzę znaczek, to Mercedes to jest nasz. I tak dochodzę, mówię, o, my będziemy mieć takiego, bo Mercedes i siwy. A on mówi, nie, nie, wy będziecie mieć lepszego. A ja mówię, aha, to ja nie wiedziałam.
Tak, ale słuchajcie, my jeździmy już ponad 2 lata w karawaningu.
Mhm.
Kupiliśmy sobie przyczepę też bardzo dobrej marki, bo kupiliśmy Fenda, to jest dobra, dobra marka, jeżeli chodzi o karawaning.
Mhm.
I zamysłem takim, że tańsza, więc jeżeli nam się nie spodoba karawaning, to sprzedajemy i żegnamy się z karawaningiem. No ale jeżeli po 2 latach kupujemy Sprintera, będziemy go przerabiać, no to chyba nam się karawaning spodoba, tak?
To coś znaczy. To coś znaczy, tak. Czyli reasumując, marzenia się spełniają. Można tak powiedzieć, tak?
Tak, tak, trzeba tak, tak. Trzeba rzucać robotę, spełniać marzenia, znaleźć sponsorów. <laughs>
No dokładnie.
Tak.
<laughs> I nie zapominać o tym, co mówiłem, że po każdym wyjeździe magnesik
Tak, to już obiecane. Nagrane jest, puszczam i będzie obiecane. Tak, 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 tak.
będę miał, dokładnie.
Także robimy foto.
Jeszcze, jakby jeszcze można z państwem.
A tak, oczywiście idziemy do zdjęcia, słuchajcie, lecimy do foto. Dobra, kochani, ja już sama w Volvo. Zobaczcie, ja będę prowadzić, ponieważ Łukanio jedzie sprinterem. Także wyjeżdżamy spod Mercedesa. Słuchajcie, cudowni ludzie, przemili. Bardzo fajna atmosfera, po prostu salon naprawdę na wysokim poziomie. Oczywiście nie mówię tu o marce, bo marka to wiadomo, że jest na wysokim poziomie. O obsłudze. Bardzo wysoki poziom obsługi. Także aby tak dalej, a ja zbieram się, czekam aż Łukanie, żebym, słuchajcie, zadyszałam się, bo trochę przeszłam, a wiecie, że ja nie mam w ogóle kondycji. Także słuchajcie, my zadowoleni bardzo, szczęśliwi, lecimy w trasę i widzimy się w następnym vlogu. Trzymajcie się, pa! Lecimy zawieźć naszego Mercedesa do zabudowy.